Jakie są korzyści pracy zdalnej programisty dla pracodawcy? Siemaneczko, rekruter z brodą, programistą być. Zawsze się mówi o tym, że korzyści są przeważnie dla pracownika, że to on będzie miał korzyści z tej pracy zdalnej. No ale właśnie, jakie korzyści ma pracodawca z tego, że pracownik pracuje zdalnie? Trzy punkty wyszczególniłem, które wydaje mi się, że są kluczowe dla tego, żeby pracodawcy częściej decydowali się na to, żeby pracownicy mogli pracować zdalnie. Punkt pierwszy. Możliwość pozyskania talentów z całego świata. Możesz znajdować talenty, które będą pracowały za granicą, osoby, które będą pracowały z różnych miejsc na ziemi, a przy okazji na przykład można obniżyć koszty. Można znaleźć naprawdę talent, który będzie wspierał naszą firmę, będzie pomagał w jej rozwoju, a dodatkowo będzie po prostu osobą z innej kultury, z innego kraju, przez co może też wnieść taką świeżość i świeże spojrzenie po prostu na sytuację w rozwiązywaniu różnego rodzaju sytuacji. Punkt drugi. Ograniczasz koszty związane ze stanowiskiem pracy w momencie, w którym to jest osoba, która załóżmy potrzebuje dwa monitory, super sprzęt, ponieważ tylko na takim decyduje się pracować. Koszty rosną. Wyposażenie takiego stanowiska pracy może to być kilka lub kilkanaście tysięcy złotych, a co za tym idzie? Jest to powiedzmy jakiś ułamek tej pensji kandydata, a może nawet jego większa część. Punkt trzeci. To się może okazać przewrotne, natomiast okazując większe zaufanie pracownikowi, mimo wszystko możesz mieć duży wpływ na to, że będzie on bardziej zaangażowany. Jeśli znajdziesz odpowiednio zmotywowanego pracownika, sprawisz, że przez to, że okazałeś mu zaufanie, że on może tą pracę zdalną wykonywać, on będzie się jak najbardziej starał z tych zadań, można powiedzieć, wywiązywać, żebyś ty tego zaufania do niego nie stracił. Także zaangażowanie w zamian za zaufanie. To wszystko na ten moment, także może macie jeszcze jakieś pomysły, co jest, jakie korzyści dla pracodawcy może jeszcze nieść praca zdalna jego pracownika. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.